Siema. Dobry wieczór. O, yeah. O, zaraz będzie ciemno. Czeka. O, igła. Hejo.
I witam bardzo serdecznie i zapraszam na wspólne spotkanie ze skokami narciarskimi. Spotkanie, które na pewno nie powie nam, że będzie nudno, wręcz przeciwnie, będzie bardzo ciekawie. Witam bardzo gorąco i zapraszam na wspólne emocje, bo tych prawdopodobnie nie zabraknie. Zerkamy najpierw na sprawy treningowe i za chwilę sobie stoczymy taki jeden pojedynek. Ale to za chwilę. Zerkamy na Puchar Świata, Błażej Zorn i Jakub Michalik, ale to są zawodnicy średniej klasy, więc nimi nie będziemy mieli po co szukać tutaj dodatkowych motywacji, ale za chwilę no zobaczymy. Czy DSJ3 to są punkty ratingowe? Nie. Ale powalczymy sobie. Chociaż chwilę. Na pewno nie zaszkodzi porywalizować, także z tym nastawieniem tutaj podchodzimy do tego wszystkiego, co przed nami.
No i zaczynamy od Danii. Może lepiej, że ratingu nie ma do straty, bo trochę mniejsza presja będzie z tym związana. A tak to mielibyśmy dużo nerwowych momentów. Zbyt dużo tych nerwowych momentów byśmy mieli, no i wtedy wiadomo, że wyglądałoby to niezbyt przyjaźnie. Radzimy sobie lepiej w konkursie. 78 metrów, noty po 18,5. Walczymy realnie o trzecie miejsce. Reszta niestety nam odskoczyła o 10 metrów, także dość sporo. Ale to wynikało chyba z wybicia z progu w przypadku naszych rywali, bo my w tej chwili będziemy mieli już lepszy skok. No, odważniejszy przede wszystkim. <laughs> 83,5 metra. Będzie to miejsce trzecie. Tak, trzecie. Rywale się nie poprawili, ci, którzy z nami walczyli o to trzecie miejsce. Także zaczynamy nieźle. Jeszcze dwa występy musimy znotować takie na czołową trójkę. Nie będziemy stawiać jakichś wysokich wymagań, bo i tak tych wymagań nie mamy zbyt wiele. Nie wiem, czego taka jaskrawość jest tutaj, kurczę, akurat. A sam się wkurzyłem na to, bo myślałem, że za chwilę się to wszystko rozreguluje, jeśli chodzi o ustawienie obrazu, ale widać, że niestety nie. Seria próbna w Estonii, taka sobie, 156,5 metra. No, coś tutaj się dzieje, nie wiem co dokładnie. Prawdę powiedziawszy. I jestem trochę w kropce. Za chwilę dołączę jeszcze dwóch zawodników. Będzie z nim walczyć o jakieś lepsze samopoczucie. Dla nas jest rozgrzewka numer 1. Tutaj nieźle. W konkursie trzecie miejsce na półmetku. Oczywiście mogło być zawsze lepiej, ale z drugiej strony mogło być też gorzej. Mamy trzecią lokatę. Jeśli ją utrzymamy, będziemy o krok od zakończenia treningu online. Że tak powiem. No, drugi lot podobny. 155 metrów, wysokie noty, jest trzecia pozycja, czyli to, co chcieliśmy, to to mamy, można powiedzieć, to trzecie miejsce po raz drugi. Miejsce na podium jest dla nas tutaj prestiżowym miejscem na ten moment. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. Jest taka jaskrawość, że ciężko mi powiedzieć. Nawet na turnieju wczoraj tak nie było z tym obrazem. Za chwilę szansa, by zakończyć to skakanie. Dobre warunki. W Kazachstanie 144 metry na początek. No na pewno niedosyt pozostaje. Tak, i już mamy sytuację mniej więcej opanowaną, chociaż oczywiście jeszcze nie do końca. Mamy szóste miejsce serii próbnej. No trzeba trochę więcej w konkursie. Jeśli na pewno myślimy tutaj o efektach.
No to musi być lepiej w konkursie niż takie właśnie miejsce, jakie zajęliśmy w serii próbnej. Teraz odległość 146. No, mamy miejsce piąte z szansą na trzecie. Czyli jeszcze mamy realną szansę, by zakończyć ten trening w trzech konkursach. Jeśli chodzi o ten etap akurat, prawda? Ten etap rozgrzewki. Potem czekają nas dwie skoczni. O tym wiemy doskonale. Ten skok 146,5. No ale mimo, że skok był lepszy od pierwszego, no to miejsce piąte, czyli jeszcze na zawody przed nami będą. Musimy w tych zawodach zająć miejsce w czołowej piątce. Tak. Wtedy realnie będzie można powiedzieć tutaj o jakichkolwiek zmianach. Inaczej będzie to niemożliwe. Żarówka, ale kurde, ta żarówka chyba jeszcze bardziej rozjaśniła nam ten ekran. Nie wiem, z czego to wynika, prawdę powiedziawszy. Tak czy siak w serii próbnej tutaj nie zachwyciliśmy WS-a. 136,5 metra to będzie jedna z gorszych odległości. Niestety. Niestety takie są fakty. Kurde, ta jaskrawość. Dobrze, że w drugim filmiku raczej tej jaskrawości nie będzie. Bo gdyby taka się utrzymała jaskrawość, no nie chciałbym wtedy ręczyć za siebie. Mamy dobre otwarcie, gdyby nie upadek. 162 metry, taki są to gorzki początek, no bo miejsce tylko szóste, ale walczymy o piąte. O piąte wciąż realnie jesteśmy w grze. Także walczymy. Walczymy o to piąte miejsce, żeby ten <laughs> trening się zakończył. I byśmy mogli przejść do tego treningu naszego bardziej przyjaznego, także do oglądania, no bo tam już nie będzie tej jaskrawości. 157 metrów. Czy mamy piąte miejsce? Nawet czwarte. Czyli jak najbardziej na plus ta rywalizacja. Cztery występy, każdy w czołowej piątce. Za chwilę powracamy.